Kurwa, przepraszam, pani marszałkini, ale takie gówno zostawić obywatelom.
E, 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 E.
Codziennie o 13:40 i 20:20.
Schnellstart! Jetzt geht's los! Geht's los!
Co za debil.
Sobie głupi ryj rozwalił.
Ja pierdolę.
Twilight potrzebuje pomocy. Wiem, że zostawiam szkołę w dobrych kopytkach, Koz. Nie zawiedziemy Starlight, prawda?
Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że ta szkoła to jest kurwa chuj.
Nie wiem, o czym mówisz.
Szkoła nie przyniosła mi niczego, oprócz kurwa depresji i problemów psychicznych.
<laughs> Och, Smolder, mylisz się. To smoki są podjebane, a nie kucyki. Myślę, że ktoś tu będzie mieć dodatkowe zadanie z przyjaźni.
Zaskoczyło mnie, bo miałem ławkę zepsutą, że przychodzę, a nie mam śrub czterech w ławce. I mi blat odpadł.
Jak już mówiłam. A co wy tu robicie? Chcemy chodzić do twojej...
Co robi się z mleka?
Płatki śniadaniowe.
2 metry to ile centymetrów?
Co?
No jasne. Zapraszam was na rozmowę. Cześć, Twilight.
Oni chcą, żebym dawała korepetycje.
Jak ty mu dasz korepetycję, cofnie się w rozwoju.
Cóż, to ja pójdę odkurzyć swoje biuro już 17. raz.
Skończy jako przedszkolanka w Mongolii.
Dlaczego? Czy to nie jest szkoła dla wszystkich stworzeń?
Wy wszyscy jesteście pojebani, was trzeba leczyć.
A czy możesz nam dać szansę? Proszę! Potrzebne wam są lekcje Cheerleading. Pomagacie Cozy Glow w nauce, tak?
Jasne, już od paru dni.
To jak wyjaśnicie te odpowiedzi na teście? Wymień 6 klejnotów harmonii.
Donald Tusk i siedmiu krasnoludków.
Kto to jest księżniczka przyjaźni? Twoja stara.
No to żeś zrobił.
Ja nic nie rozumiem. Ja też nie. Wpakowałam moje przyjaciółki w Pomagały mi się uczyć do sprawdzianu z przyjaźni, a ja go zjebałam.
gówno.
Po pierwsze musisz być bardziej na luzie.
Myślę, że wiele wiem o przyjaźni.
A ja sądzę, że o niej wiesz. Fakt, że to był bardzo, bardzo zły sposób pomagania innym, ale ważne jest to, że wyjechałaś.
Koleżanki.
Znaczkowa Liga nie chodzi do tej szkoły dlatego, że lepszy z nich niż uczennice.
kurwy
Czyli, że macie tu dla nich miejsce?
Ciszej ludzi pobudzisz.
Wzywam znaczkową ligę. Moi przyjaciele mają kłopoty.
Weź pasztet i spierdalaj.
Twilight, jest jeszcze inny sposób, żeby się dostać do Ponyville, pamiętasz? Na serio? O! Możesz polecieć.
Chuj z kierownicą!
Nie przeklinaj!
Och, racja.
O kurwa, rzeczywiście!
Kurwa, deska się odkręciła! Jaka deska? Rozdzielcza, kurwa! Nie mów tak brzydko.
Co ty żeś odjebał?
Nareszcie się znalazłaś.
Oh shit. Here we go again.